Bestseller ostatnich lat zyskuje nowy design, funkcje i kolory. Kolejna wersja fotela masującego Massaggio Esclusivo umożliwia jeszcze bardziej odprężający masaż całego ciała, od karku aż po palce u stóp. Masaż rozpoczyna się skanowaniem linii kręgosłupa i dopasowaniem do wzrostu. Wszystko, aby prowadzić ramiona masujące idealnie według indywidualnych potrzeb. Masaż w tym modelu nie ogranicza się tylko do kręgosłupa, ale obejmuje również pośladki i uda. Zakrzywiona prowadnica dostosowuje się idealnie do naturalnego kształtu ciała, zwiększając skuteczność i zasięg masażu. Plecy ogrzewane są za pomocą promieni podczerwonych, zapewniających wyjątkowe uczucie ciepła, co uprzyjemnia sam masaż lub bez masażu rozgrzewa w chłodniejsze wieczory. System masażu poduszkami powietrznymi, zdejmując napięcie z mięśni, wpływa na przyjemne rozluźnienie ramion, przedramion, ud, łydek, a nawet stóp. Genialny masaż stóp wykonywany rolkami wspartymi pracą poduszek powietrznych skutecznie łagodzi zmęczenie po całym dniu, a innowacyjny masaż ugniatający na łydki rozmasowuje nawet największe napięcia. Fotel przy rozkładaniu automatycznie odsuwa się od ściany, co pozwala zaoszczędzić miejsce, a samo ułożenie ciała w odpowiedniej i niesamowicie wygodnej pozycji odciąża kręgosłup i rozluźnia mięśnie. Wybór odpowiedniej funkcji ułatwia intuicyjny pilot z kolorowym ekranem lub wygodny panel podręczny. Natomiast sterowanie głosowe umożliwia szybką zmianę podstawowych funkcji bez konieczności korzystania z pilota. Powietrze wzbogacone w ujemne jony tlenu i relaksacyjna muzyka z głośników fotela pobudzają kolejne zmysły, zwiększając tym samym poczucie relaksu. Wysokiej jakości wykonanie wraz z nowoczesnym designem i klasycznymi zestawieniami kolorystycznymi tworzy połączenie, które może stanowić doskonałe uzupełnienie każdego wnętrza. Kolejna wersja Massaggio Esclusivo dzięki odświeżonym i rozbudowanym funkcjom zapewnia wyjątkowy masaż, który przekłada się na jeszcze bardziej relaksacyjne i zapadające w pamięć doznania. Nowoczesnym designem i jakościowym wykonaniem potwierdza swoją wysoką klasę. Więcej informacji o fotelu masującym Massaggio Esclusivo dwa znajdziesz na rest lords kropka com. Jeżeli masz pytania, skontaktuj się z nami, a z pewnością na nie odpowiemy.